Informacyjne krzesełko.
Nie jestem rybakiem, więc nie umiem na tym siedzieć. Dobrze. Cześć, tu Wadim. Jestem współzałożycielem firmy Acrobatic Forge. Również jestem trenerem akrobatyki sportowej. Z ciekawych rzeczy, jak wspominał trener Krzysztof, zmieniliśmy oświetlenie, tak, nie oszukaliśmy. Jeszcze powieszona została tablica, nazwane kwiatki i również mieliśmy sesję zdjęciową. Aha. I tutaj z ciekawości, wyniki tej sesji zdjęciowej zostaną opublikowane na stronie internetowej naszej firmy. Również będą one w mediach naszych, które zostaną stworzone w następnym tygodniu. Z jeszcze ciekawszych rzeczy mamy już akwarium. Tam będzie mieszkał nasz talizman i nasz strażak. Z ciekawych jeszcze rzeczy będzie, planujemy przynajmniej powiesić z tyłu obicie. Z mojej strony to tyle. Ja wszystkim dziękuję i do zobaczenia następnym razem.